Cześć! W tym filmiku kontynuujemy rozwiązywanie zadań z matury z maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Rozwiążemy dzisiaj zadania od szesnastego do dwudziestego włącznie. Zacznijmy od pierwszego zadania, to znaczy zadania numer szesnaście. Dany jest romb o boku długości cztery i kącie rozwartym stu pięćdziesięciu stopni. Pole tego rombu jest równe. Mamy tu cztery odpowiedzi: osiem, dwanaście, osiem pierwiastków z trzech oraz szesnaście. Naszym zadaniem jest policzenie pola tego rombu. Powinniście teraz otworzyć sobie tablice maturalne i przypomnieć wszystkie wzory na pole rombu. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy bok rombu oraz kąt rozwarty tego rombu. Wykonam dla Was rysunek pomocniczy. Tego rysunku tak naprawdę na maturze nawet nie musicie rysować, jeżeli znacie wzór, z którego obliczycie pole naszego rombu. To jest tylko rysunek pomocniczy. Oznaczmy, że bok tego rombu ma długość cztery, czyli każdy bok ma długość taką samą. Ten kąt, zgodnie z zadaniem, ma miarę sto pięćdziesiąt stopni. Zastanówcie się w takim razie, jaką miarę ma ten kąt. Suma dwóch kątów przylegających do jednego boku w rombie daje sto osiemdziesiąt stopni, to znaczy, że ten kąt ma miarę trzydzieści stopni. I teraz już powinniście w tablicach znaleźć wzór, że pole rombu możemy obliczyć z takiego wzoru a kwadrat razy sinus kąta alfa. Alfa jest kątem między tymi dwoma bokami. Jeżeli weźmiecie tutaj na przykład od razu kąt rozwarty, to też wyjdzie to samo, bo sinus stu pięćdziesięciu stopni to jest to samo co sinus trzydziestu stopni. Podstawiamy teraz do wzoru. P równa się cztery do potęgi drugiej razy sinus trzydziestu stopni i to będzie równe. cztery do potęgi drugiej jest równe szesnaście razy jedna druga i to jest równe osiem. Pole naszego rombu jest równe osiem. Zaznaczamy teraz odpowiedź. I tu zwróćcie uwagę, jeżeli znacie ten wzór na pole rombu, to od razu podstawiamy, mamy wynik gotowy. Teraz mamy kolejne zadanie, w którym mamy dwie proste o równaniach y równa się dwa m plus dwa za nawiasem razy x odjąć dwa tysiące dziewiętnaście oraz y równa się trzy m odjąć trzy za nawiasem razy x plus dwa tysiące dziewiętnaście są równoległe, gdy. Tutaj mamy różne odpowiedzi. Co tak naprawdę musimy tutaj zrobić w tym zadaniu? Musimy obliczyć parametr m tak, aby dwie proste były równoległe. W tablicach postarajcie się znaleźć warunek na to, kiedy dwie proste są równoległe. Ja go tak szybciutko przypomnę. Jeżeli pierwsza prosta K będzie określona równaniem y równa się a jeden x plus b jeden, prosta L będzie określona wzorem y równa się a dwa x plus b dwa, to prosta K jest równoległa do prostej L wtedy i tylko wtedy, kiedy współczynniki kierunkowe tych dwóch prostych są takie same, to znaczy, że a jeden jest równe a dwa. Jeżeli teraz dokładnie przyjrzymy się naszym prostym, to zauważcie, współczynnik kierunkowy pierwszej prostej to jest dwa m plus dwa, zapiszmy to. a jeden jest równe dwa m dodać dwa. To jest ta liczba, która tutaj stoi, to wyrażenie, które stoi przy x.
Współczynnik kierunkowy drugiej prostej to jest trzy m odjąć trzy, to też tutaj zapisujemy. Porównujemy do siebie, teraz przyrównujemy te dwa wyrażenia i wyznaczamy parametr m. Powstaje nam równanie dwa m dodać dwa to jest równe trzy m odjąć trzy. M przenosimy na tę stronę, minus trójkę przenosimy na lewą stronę. Otrzymamy wtedy, że pięć jest równe m. Co prawda mogliśmy od razu napisać, że m jest równe pięć. Obliczyliśmy teraz wartość parametru m, tak żeby te dwie proste, które są podane w zadaniu, były równoległe i zaznaczamy odpowiedź, to jest odpowiedź D. I teraz jeszcze zwróćcie tylko uwagę, że jeżeli za to m podstawimy piątkę do tych dwóch wzorów, popatrzmy, jakie wzory otrzymamy. To tak dodatkowo tylko. Tu otrzymamy dwa razy pięć plus dwa, to jest dwanaście x odjąć dwa tysiące dziewiętnaście. Natomiast do drugiego wzoru, jeżeli za m podstawimy piątkę, to zobaczcie, otrzymamy trzy razy pięć odjąć trzy, to też jest dwanaście, x dodać dwa tysiące dziewiętnaście. I teraz już wyraźnie widać, że współczynniki kierunkowe tych dwóch prostych są takie same. Tego oczywiście już przy rozwiązywaniu zadania na maturze nie powinniśmy pisać, bo to jest niepotrzebne. My obliczyliśmy parametr m, zaznaczyliśmy odpowiedź. A to jest tylko, chciałam pokazać Wam, że naprawdę ten współczynnik kierunkowy dla tych obu prostych jest taki sam. Mamy teraz zadanie osiemnaste, w którym prosta o równaniu y równa się ax plus b jest prostopadła do prostej o równaniu y równa się minus cztery x plus jeden i przechodzi przez punkt P o współrzędnych jedna druga zero, gdy mamy tu cztery odpowiedzi. Musimy wyliczyć wartość współczynnika a oraz b. Po pierwsze, wiemy, że ta prosta jest prostopadła do tej prostej. Przypomnijmy, kiedy dwie proste są prostopadłe. Prosta K będzie określona wzorem a jeden x plus b jeden. Prosta L jest określona wzorem a dwa x plus b dwa. Prosta K będzie prostopadła do prostej L wtedy i tylko wtedy, kiedy iloczyn współczynników kierunkowych tych dwóch prostych będzie równy liczbie minus jeden. Zauważmy, że nasza pierwsza prosta określona jest tak wzorem y równa się ax plus b. Druga prosta to jest y równa się minus cztery x dodać jeden. Współczynnik kierunkowy tej pierwszej prostej to jest a. Tej drugiej prostej to jest liczba minus cztery. Tworzymy równanie a razy minus cztery i ten iloczyn ma być równy liczbie minus jeden. Obie strony tego równania podzielmy przez minus czwórkę. Otrzymujemy, że współczynnik a jest równy liczbie jednej czwartej. Popatrzmy teraz na odpowiedzi. Już zauważamy, że odpowiedź A możemy odrzucić, czyli ta odpowiedź nie pasuje. Analogicznie odpowiedź C też jest odpowiedzią niepasującą. Mamy jeszcze dwie odpowiedzi A i B. Tutaj zauważmy, B jest równe w odpowiedzi B minus jednej ósmej, a tutaj B jest równe jednej drugiej. Jak wyliczymy w takim razie to B bez zgadywania, która jest z tych odpowiedzi? Bo zgadnąć oczywiście możemy, tylko żebyśmy dobrze trafili w tę odpowiedź.
Wiemy, że także punkt P należy do naszej prostej. Zapiszmy, że teraz ta prosta będzie wyglądała tak. jedna czwarta x dodać b. I nasz punkt P ma współrzędne jedna druga zero. Tutaj, żeby Wam nie przyszło na myśl, że ta liczba to jest wasze b. Żeby ta liczba jedna druga była w naszym b, to tutaj powinno być zero przecinek jedna druga. To też mogła być taka pomyłka drobna. Jeżeli ktoś by chciał wykorzystać znaczenie współczynników tej prostej, to tutaj, żeby było b od razu podane, to pierwsza współrzędna tego punktu musiałaby wynosić zero, a druga to właśnie jest wtedy tą liczbą b. Tutaj dla argumentu jedna druga nasza funkcja ma przyjąć wartość zero. Podstawmy to teraz. zero jest równe jedna czwarta razy jedna druga plus b i chyba już widzicie, że wasze b jest równe minus jednej ósmej. Tu już więcej nic nie musimy zrobić z tym zadaniem, bo już mamy wyznaczony współczynnik a oraz b. Odczytujemy, że rozwiązaniem tutaj jest odpowiedź b i zaznaczamy ją. I teraz mamy zadanie dziewiętnaste o następującej treści. Na rysunku przedstawiony jest fragment wykresu funkcji liniowej f. Na wykresie tej funkcji leżą punkty A o współrzędnych zero, cztery i punkt B o współrzędnych dwa, dwa. Obrazem prostej A B w symetrii względem początku układu współrzędnych jest wykres funkcji g określonej wzorem. Tutaj mamy cztery wzory. Na początku chciałabym, żebyśmy to zadanie może rozwiązali jednym z szybszych sposobów poprzez odrzucanie niewłaściwych odpowiedzi, a później pokażę Wam, jak można zrobić to jeszcze dokładniej, bo może nie zawsze da się tak, że fajnie wychodzą, że odpowiedzi możemy sobie poodrzucać. Popatrzmy. Pierwszym krokiem, który zrobimy, znajdziemy obrazy punktu A i B względem symetrii, względem początku układu współrzędnych. Punkt A przechodzi na punkt A', tutaj będzie miała, i punkt A' zapisuję sobie obok, że będzie miał współrzędne zero, minus cztery. Natomiast punkt B przejdzie na punkt B', on się pojawi tutaj, czyli to będzie obraz tego do punktu B względem początku układu współrzędnej, czyli względem symetrii, względem początku układu współrzędnych i punkt B' będzie miał współrzędne minus dwa, minus dwa. Jak możemy teraz wyznaczyć równanie naszej prostej, przechodzącej przez punkt B' i A'? Na początku proponuję, żebyśmy te punkty połączyli sobie tą prostą. Zwróćcie uwagę, że teraz już, skoro do naszej prostej g od x, i to może sobie tutaj zapiszmy jako pierwszy sposób, g od x to niech będzie równe ax dodać b. Skoro do naszej prostej określonej tym równaniem należy punkt A' i punkt A' ma fajne współrzędne, bo są to zero, minus cztery, to z interpretacji wiemy, że tutaj mamy zero b. B nasze będzie równe minus cztery. Mamy już wyliczone, zauważcie B. I teraz popatrzmy na nasze odpowiedzi. Zwróćcie uwagę, że tutaj odpowiedź A od razu możemy odrzucić, bo B jest równe minus cztery, czyli tę odpowiedź tutaj Odrzucamy. Popatrzmy dalej. Odpowiedź D także odrzucamy, bo tutaj b jest równe cztery. Ale jeżeli teraz jeszcze dokładnie się przyjrzycie, to popatrzcie na odpowiedź B. Co Wam tutaj nie pasuje? Co stoi tutaj przy x jaka liczba, a w odpowiedzi C tutaj jaka liczba? Przy x tutaj stoi jedynka. Jedynka jest liczbą dodatnią, wobec tego wykres tej funkcji z, pod, z odpowiedzi B jest funkcją rosnącą, a zauważcie, u nas jest to funkcja malejąca, czyli tę odpowiedź także odrzucamy i otrzymujemy, że właściwą odpowiedzią jest odpowiedź C. Mamy zadanie już w tym momencie rozwiązane. Możemy wtedy przejść na przykład, jeżeli już jesteście na maturze, przechodzicie oczywiście do kolejnego zadania. Ale jeżeli ktoś na przykład nie wpadł na pomysł, bo, że można poodrzucać te odpowiedzi, to mając wyliczone b, jak odczytamy, ile wynosi współczynnik kierunkowy a? Popatrzmy tutaj na ten wykres. Zwróćmy uwagę, że wzrost argumentu o jedną jednostkę powoduje, że wartości maleją o jeden. Na tej podstawie, czyli tutaj możemy podpisać sobie jeden i tutaj jeden, tak jakby maleją o jeden, nawet możecie tak napisać, że tak jakby minus jeden, tu chodzi o to, że maleje, czyli nawet strzałeczkę możemy tak delikatnie dopisać, że stąd dotąd maleją o jedną jednostkę, to znaczy minus jeden. To powoduje, że my możemy wyznaczyć wartość współczynnika kierunkowego naszej funkcji. Nasze a będzie równe po prostu minus jeden, bo to jest minus jeden przez jeden, czyli mamy minus jeden. Ewentualnie minusa sobie wstawiamy, a mamy wtedy jeden przez jeden. Nasz współczynnik kierunkowy jest równy minus jeden i funkcja g od x określona jest wzorem minus x minus cztery. To jest ta sama odpowiedź, która tutaj jest. Ale może się tak zdarzyć, że wcale nie wpadniemy na pomysł, że my będziemy tutaj chcieli narysować tę prostą. Ale będziemy na przykład znali zależność, która może tak, jak się zmienia wzór naszej funkcji f w wyniku symetrii względem początku układów współrzędnych. Zobaczmy, jeżeli mamy wzór y równa się f od x i chcielibyśmy znaleźć wzór tej funkcji w symetrii względem początku układów współrzędnych, to ten wzór zmienia się tak, y równa się minus f od minus x. I jeżeli potraficie wyznaczyć wzór funkcji f, to później w wyniku tego przekształcenia otrzymamy wzór funkcji g. Popatrzmy, czy potrafilibyście wyznaczyć wzór funkcji f od x? Tutaj mamy prostą f, określoną właśnie tym wzorem, przechodzącą przez punkty A i B. Jeżeli do naszego wykresu należy punkt A o współrzędnych zero, cztery, to nasze b dla funkcji f jest, czyli wyraz wolny ma wartość cztery. Popatrzcie, jak będzie ze współczynnikiem kierunkowym. Wzrost argumentu o jeden powoduje, że wartości maleją o jedną jednostkę, czyli tutaj nasze a będzie równe jeden przez jeden i jeszcze minusa dodajemy, czyli minus jeden. Otrzymamy wtedy minus x dodać cztery, bo nasze b tutaj jest równe cztery. I teraz jeżeli Wzór tej funkcji przekształcimy przez symetrię względem początku układu współrzędnych, otrzymamy wzór funkcji g od x, który będzie wyglądał teraz tak. Po pierwsze, ten minus, który tu jest na początku, powoduje, że bierzemy minus przed całym tym wyrażeniem. Zobaczcie, biorę minus, wstawiam nawias. Ale tutaj jest jeszcze wartość funkcji dla argumentu minus x, czyli zamiast tego x, który tutaj jest we wzorze teraz, podstawiamy minus x i będzie minus minus, pojawi się nam x, dodać cztery, opuścimy nawias, mamy minus x minus cztery. Otrzymaliśmy wzór, który tutaj jest zapisany w odpowiedzi C. To jest drugi sposób. A jeżeli chcielibyśmy to zrobić jeszcze inaczej, bo można też zrobić w taki sposób, na przykład znamy przecież współrzędne punktu A', zero minus cztery, znamy współrzędne punktu B', minus dwa i dwa. Zapiszmy, że wzór funkcji g od x to jest ax plus b. Podstawmy teraz współrzędne tych dwóch punktów, żeby wyliczyć a i b. Zobaczmy, minus cztery będzie równe a razy zero dodać b. Stąd otrzymujemy, że b jest równe minus cztery, czyli już mamy wyznaczony b. I teraz jeżeli podstawimy współrzędne drugiego punktu, otrzymamy, bo tu ma być minus dwa oczywiście, to otrzymujemy tak, minus dwa równa się, zobaczmy, minus dwa a odjąć cztery, za to b już możemy podstawić liczbę minus cztery. dwa a będzie równe minus dwa. Minus dwa a przenoszę na lewą stronę, minus dwa na prawą stronę. Nasze a w takim razie jest równe liczbie minus jeden. Mamy wyliczone a, mamy wyliczone b i ten wzór wychodzi oczywiście taki sam. Są różne metody rozwiązania e, zadań. To nie ma tak, że jest tylko jeden sposób. Tu pokazałam Wam trzy sposoby. Można też było zrobić taki że sposób, że na przykład nie wyznaczalibyśmy e, wzoru e, prostej A prim B prim, tylko moglibyśmy wyznaczyć prostą A B i później zrobić to samo e, tym sposobem, z przykład, e, ze sposobu trzeciego, a później wrócić do sposobu na przykład drugiego. Wybór metody zawsze zależy od Ciebie. Mam nadzieję, że przeanalizujecie każdy z tych sposobów i wybierzecie ten najbardziej optymalny dla siebie. Mamy teraz jeszcze zadanie dwudzieste. Dane są punkty o współrzędnych. Punkt A ma współrzędne minus dwa, pięć oraz punkt B ma współrzędne cztery, minus jeden. Średnica okręgu wpisanego w kwadrat o boku A B jest równa. Na początku musicie sobie wyobrazić tę sytuację, dlatego rysujemy kwadrat. To nie musi być duży rysunek, to ma być rysunek pomocniczy dla nas. Jeżeli już narysowaliśmy kwadrat, to teraz w ten kwadrat wpisujemy okrąg. To zobaczmy, jeżeli wpisujemy okrąg w nasz kwadrat, to po pierwsze każdy bok naszego kwadratu musi mieć jeden punkt wspólny z naszym okręgiem. I teraz trzeba zauważyć, że średnica tego okręgu pokrywa się z długością boku. Jest taka sama jak długość boku naszego kwadratu. Mogę napisać, że D jest równe A. Zapiszmy, że tu mamy punkt A i B.
Musimy obliczyć długość odcinka A B. Jeżeli punkt A ma współrzędne, na przykład x jeden, y jeden, punkt B ma współrzędne x dwa, y dwa, teraz powinniście poszukać wzoru na długość odcinka, jeżeli mamy współrzędne końców jego, czyli współrzędne punktów A oraz B. Ten oczywiście wzór jest w dziale w geometrii analitycznej. Ja go tutaj Wam przypomnę, czyli długość odcinka A B to jest pierwiastek z x dwa odjąć x jeden do kwadratu, dodać y dwa odjąć y jeden do kwadratu. To oczywiście można nawet sobie w układzie współrzędnych zaznaczyć, narysować układ współrzędnych, zaznaczyć te punkty i policzyć długość tego odcinka. Ja jednak wykorzystam ten wzór. Ten wzór mamy w tablicach. Zapiszmy sobie punkt A ma współrzędne minus dwa, pięć, a punkt B ma współrzędne cztery, minus jeden. Zapisujemy. Długość odcinka A B jest równa pierwiastek i teraz cztery minus minus dwa to jest plus dwa i to do kwadratu. Dodać minus jeden odjąć pięć i tutaj mamy do kwadratu. cztery plus dwa to oczywiście sześć, sześć do kwadratu to jest trzydzieści sześć, plus minus sześć do kwadratu to też trzydzieści sześć. Nie będę tutaj pisała trzydzieści sześć razy dwa, czyli w wyniku siedemdziesiąt dwa, tylko zapiszę właśnie w taki sposób trzydzieści sześć razy dwa, żebyśmy od razu wyłączyli pierwiastek z trzydziestu sześciu to jest szóstka, czyli, czyli tę szóstkę przed znak pierwiastka, pod pierwiastkiem zostaje liczba dwa. I możemy od razu zaznaczyć odpowiedź, że średnica okręgu wpisanego w kwadrat o boku A B jest równa długości tego boku, to znaczy jest to odpowiedź C. Mam nadzieję, że teraz jest, są te zadania już dla Was jaśniejsze i zapraszam na kolejną część już niedługo.